Siemanko widzowie, tak, obiecałem na szorcie, że zagramy z Oliwierem w reaktywację. Ej, ale na serio, przysięgam wam teraz, że ten, że zajęliśmy przed chwilą top trzy. Nie wiem, nie pytajcie. Ym, ale pozdro. <laughs> Nie no nie. Ja sobie wezmę jakiegoś spoconego skina, czyli tego. Oli też ma spoconego skina. Łączenie. Spoko. W ogóle zrobiłem nam lepszą kamerkę, abyście lepiej widzieli odcinek, bo nie wiem, możecie napisać w jakimś komentarzu. Mm, raczej zrobię shortsa, więc po prostu tam będzie głosowanie. I powiecie, która kamerka jest lepsza na filmach. Czy ta, bo to nie jest dla mnie problem, tak? Bo ja znalazłem taki sposób, fajny, właśnie tak. Albo poprzednim, ale moim zdaniem lepiej wygląda to tak. Macie większą widoczność na filmie, nie? Więc spoko. Nawet jasno jest na tej kamerze. Spoko. Ale no, z Oliwierem mam nadzieję, że dobrze nam pójdzie, bo przed chwilą dobrze. O, Oli nagrywa. Wina dzisiaj zrobiłem. Jakby co. Pozdrawiam. Okej, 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 okej. Lecimy tu, gdzie Oli chciał. Czyli tu. Przed chwilą właśnie tutaj zginęliśmy, ale byliśmy top trzy. Więc spoko. Kurde, nie mam tak dużo broni. Sztucer. Kurde, mam trochę lagi. Nie, normalnie już mam, okej. Okej, pozdro. Leży. Leży. Dał mi fajną pompę, ale nie dał rady. Ze mną. Yy. Okej. Typek. Idzie. Chodź, Oli. Oj, Oli zginął. Reset, reset, reset.
Pokazałem mu, gdzie ma lecieć, widzowie, jakby co. Okej. Hmm. A, chciałem mu dać broń, ale spoko. A. Oli, tutaj! Lepiej by było. Okej, tam lepiej, po fragi. Spoko. Oli, ile fragów! Dobrze, Oli. Same boty są tutaj na rankedach. Dziwne. Okej. Pozdro. Mm, tam jest typek. Czy ja na serio mam takiego słabego typa, co nie ogarnia grę? Fortnite? Okej, leży. S. Emotka. Pozdrawiam. O. A, Oli, oddaj tą popę. Ja to wydam tą. Okej, weź sobie ją już. Ona była spoko. A w sumie spoko. Mm. Lecimy sobie, Oli. Wygrywamy to. Za niedługo, widzowie, będę miał głośnik, tak. I będziemy mogli ten gadać z Oliwierem, o kurde. Ale właśnie, widzowie, ja wam zapomniałem powiedzieć na szorcie. Oli mówi, że jak bijecie dwadzieścia lajków, to pokażę twarz. Tak. Ja zapomniałem to powiedzieć. Nie. Jak Oli to obejrzy, to nie wiem. To nie obejrzy. Hm. Okej. Pozdrawiamy z Oliwierem za chwilę. Wszystkich typów. I zapraszamy do lobby. Jak chcesz spamerkę, to sobie weź. Oli chyba ma spamerkę już. Więc spoko. O, potrzebuję trochę leczenia. Dobrze, Oli. O, jest. Dobrze. Oliwia Unreala, więc wie, jak się gra. I właśnie, właśnie na reaktywacji. Więc spoko. O, no w sumie ja też ślizgiem sobie polecę. O, rzut, rzut.
Oli, lecimy na rzut. Okej, otwieramy rzut, Oli też. Otwieramy, mamy dobrą taktykę, bo my otwieramy, a oni się biją. Będziemy mieli lepszy lód niż oni. Okej. Sztucer. Z... O właśnie, sztucer Oli lubi. A nie, potkę to nie chcę. No to sztucer muszę mu dać. Ja w sumie też lubię sztucer, więc... Okej. Oli! O kurde, o kurde, o kurde, o kurde. Typ chyba ogarnia. Nie wiem, czy typ ogarnia. Okej, Oli, weź sobie sztucer. Okej, pozdrawiam. Kurde, dostał biało. Eee, okej. Pozdro. Mm, okej. Okej. Biało leży, leży, leży. Mm. Ma mało. Oli kampi, dobrze, dobrze. O, dobra pompa, dobry sztucer. Dobrze, dobrze. Okej. Ja uciekam. A roller coaster. Nie, no nie, to jest tylko młyn. Szybko. Nie, nie lubię tej broni. Daj mi coś innego. Dajcie mi coś innego. A nie jak na złość, proszę. No dogadajmy się. Ajajaj. Okej, okej, pompa, pompa. Zawsze coś lepszego. I lecimy sobie. Właśnie dodali to widzowie jakby co, więc to jest spoko. Ej, nie, nie wiem, czy do tego można spadać. A, Oli tu jest. Kurde, zaznaczam jakby to był typ, ale nie ma tu typa. O kurde, nie. Nie, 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 nie.
Okej, budujemy się. Gdzie jest typ? Nie wiem. Nie wiem, Oli tam kampi. Chodź, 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 Oli, chodź. Okej, kampimy z Olim. Ja pójdę sobie po matce. Trochę. Gdzie Oli? Chyba Oli dał komuś biało. Lecę z nim. Typ chyba ma biało. Nie wiem w sumie. Ale tak myślę, bo strzelał do kogoś. Chyba nie. Chyba nie dostał typ jakiś biało. Faktycznie tam jest typ. Chyba. Okej, pójdźmy pierwsze do strefy. E, okej. Kurde. Aj. Top dwa! Ja nawet nie widziałem. O kurczę, widzowie, tak blisko. No okej, to to było tyle z tego filmu na dzisiaj. Widzimy się w następnym filmie na moim kanale. To nie był ostatni film dzisiaj, bo na pewno jeszcze będzie jeden. Akurat to mogę wam gwarantować. To do zobaczenia w następnym odcinku na moim kanale.